Zapraszamy Was na cykl spotkań z Podgórzem, prawobrzeżną nadwiślańską dzielnicą Krakowa, która dopiero od 100 lat jest jego częścią. Dzielnicą pełną ciekawostek, tajemniczych i intrygujących historii. Cieszymy się, że będziecie poznawać je razem z nami. Tutaj w tym miejscu w 100. rocznicę połączenia Krakowa z Podgórzem powstał bardzo ciekawy mural, który przedstawia bohaterów, ludzi zasłużonych dla Podgórza, ludzi, którzy sprawili, że Podgórze było pięknym, niezależnym, prężnie rozwijającym się miastem. Warto o nich pomyśleć od czasu do czasu. A dzisiaj poznamy bliżej jednego z nich, Wojciecha Bednarskiego. Jesteśmy na trasie historii Podgórza. Tutaj poznajemy koncepcję miasta ogrodu, stworzoną przez Wojciecha Bednarskiego, pedagoga kierującego pierwszą powstałą w Podgórzu szkołą ludową, radnego miasta Podgórze, wizjonera i społecznika. W 120. rocznicę utworzenia Parku Bednarskiego odbyły się uroczystości. My wcieliliśmy się w postaci Bednarskiego i jego żony w strojach z epoki wraz z przedstawicielami dzielnicy Podgórze oraz Stowarzyszenia Podgórze.pl złożyliśmy pod pomnikiem wiązankę kwiatów. I tak na chwilę wydawało nam się, że cofnęliśmy się o 100 lat.
Jubileusz 120-lecia otwarcia parku obchodziliśmy wspaniale. Były wspomnienia, wiersze, tańce, a w tym miejscu do tańca, do walca grała orkiestra dęta Solwaja. Przy wejściu przez główną bramę na początku XX wieku wybudowano neobarokowy domek ogrodnika, zamieszkały do dziś. Najpóźniej oddana do użytku część parku, zwana niegdyś Parkiem Ludowym, to łąka, malowniczo położona na dnie wyrobiska, otoczona stromymi ścianami skalnymi. Służyła latem jako boisko, a zimą urządzano tu ślizgawki z kolorowymi lampionami i przygrywającą muzyką. W miejscu zwanym Wgłębnikiem małe dzieci bawiły się pod nadzorem dorosłych. Najszersza aleja parku, czyli jego salon, to Wielka Promenada. W tej części parku alejki rozchodzą się geometrycznie. Wnętrze parku przeznaczone było na pokazy i ćwiczenia, często organizowane przez pobliskie Towarzystwo Gimnastyczne Sokół. Utworzenie parku na miejscu kończącej się przemysłowej eksploatacji kamienia było pionierskim projektem rewitalizacji terenów poprzemysłowych. Szalony jak na owe czasy, wydawałoby się, pomysł spodobał się w świecie. Pisały o nim nie tylko krajowe, ale i zagraniczne gazety. Kręta alejka, zwana Wielką Serpentyną, pnie się pod górę w stronę wzgórza Krzemionki. Ta dzika, górzysta część parku nosi nazwę Zalesienie. Zalesiał je sam Bednarski wraz z własnymi uczniami. Ten wielki społecznik nie tylko zainicjował, ale też częściowo sfinansował z własnych pieniędzy budowę parku. Gdy przyznano mu parcelę na wprost parku, koszty budowy domu pokryli jego synowie i tak powstała niezwykła willa, nosząca na cześć małżonki naszego bohatera imię Julia.
Park nazwano imieniem Bednarskiego jeszcze za jego życia. Został też honorowym obywatelem miasta Podgórze, a z zaświatów sekundował mu prawdopodobnie cichy wspólnik. Miejsce, gdzie powstał park, nazywane było Szkołą Twardowskiego. Wierzono, że słynny czarnoksiężnik odprawiał tutaj swoje magiczne praktyki, być może wspierał swą mocą działania Bednarskiego.